Święta Bożego Narodzenia na Podhalu był to szczególny czas, do którego przygotowania rozpoczynały się już dużo wcześniej. Przede wszystkim zajmowały się tym gaździny.
Zdobiły tą wymytą izbę i ten rząd obrazów, który wisiał na ścianie, obrazów świętych, ozdabiały gałązkami jodłowymi, świerkowymi i bibułkowymi kwiatami. Te kwiaty także były robione w wolnym czasie, w czasie Adwentu, po to, żeby ten dom na ten czas Wigilii i świąt tak wyjątkowo odnowić.
W Wigilię od rana trwało wielkie gotowanie i ostatnie porządki. Gazda, aby nie wchodzić w drogę żonie i uniknąć gorączkowej krzątaniny, z reguły szedł do lasu po choinkę albo rąbać drewno.
Wigilię zaczynało się wraz z pierwszą gwiazdką na niebie, która się pokazywała, czyli musiał być już zmrok. Dzieci ogromnie czekały. To ja z dzieciństwa pamiętam, że wyczekiwało się tej gwiazdki i wychodziło na dwór, kiedy ona wreszcie zabłyśnie na tym niebie, żeby, żeby już ten post zakończyć. No bo człowiek był po prostu głodny, prawda? Podobnie dorośli. Mamy, gaździny na ten wieczór przygotowywały zwykle no, te potrawy z, z tego, z czego miały. Czyli, czyli zwykle była to jakaś tam zupa grochowa, zupa grzybowa, jakieś tam kluski z makiem.
Kiedy już nadszedł długo wyczekiwany wieczór, gazda wracał do domu. Wiązał się z tym cały rytuał, a każdy jego element miał zapewnić pomyślność i szczęście w nadchodzącym roku. Najpierw gazda szedł na obejście, gdzie wieszał nad drzwiami gałązki świerkowe. Zaraz potem wchodził do domu, składał domownikom życzenia, sypiąc przy tym owsem po izbie, wkładał sianko pod obrus i stawiał snopek owsa w kącie pokoju. Dopiero po tych obrzędach można było rozpocząć wieczerzę.
Ja pamiętam z dzieciństwa, może dlatego, że ten post, może dlatego, że te potrawy, prawda, za chwilę mają być. Nastrój był cudowny, radosny i wszyscy sobie w tym radosnym nastroju, bez wymuszenia, ściskali się i składali sobie te życzenia, tej pomyślności, tego zdrowia, żeby oby ten rok był lepszy.
Po wieczerzy, a przed pasterką rozpoczynały się podłazy. Tradycja nakazywała odwiedzić sąsiadów, aby złożyć im życzenia i podarować podłaźnickę. Była to gałązka jedliny ozdobiona bibułkowymi kwiatkami, którą wieszało się w izbie nad drzwiami. dwudziestego piątego grudnia górale nie robili nic, co mogłoby naruszyć spokój i świętość tego dnia.
Nie wolno było nawet zamiatać izby. Na, ani także śpiewać, ani, ani tego szło się oczywiście na mszę, na nabożeństwo do kościółka, wracało, jadło się te Dobre jadełko przygotowane wcześniej, to było to świętowanie, ten odpoczynek.
Drugiego dnia świąt, w świętego Szczepana, górale szli do kościoła z małą wiązką owsa, aby go poświęcić i tym samym zapewnić sobie pomyślność.
I znowu czym prędzej się wracało do domu, no żeby świętować dalej, ale ten drugi dzień już nie był tak rygorystyczny, już ludzie mogli się spotkać, już mogli się weselić, pośpiewać, potańczyć.
Dzisiaj święta Bożego Narodzenia wyglądają trochę inaczej. Wiele obrzędów powoli zanika, ważne jednak, aby pamiętać i czerpać z tradycji to, co najpiękniejsze. I nie zapomnieć, że święta te mają być czasem radości, ciepła i wybaczenia.
I ja bym życzyła dzisiaj wszystkim, żeby nikt w te święta nie czuł się samotny, żeby każdy doświadczył serca i serdeczności od drugiego człowieka.